My crowning achievement, my atlas of worlds.
Witam szanowne grono graczy, Rivid z tej strony. Będziemy teraz opowiadali o Path of Exile, właściwie puszczę wam film, w którym żeśmy niszczyli z Misterem, albo nas niszczono w legendarnej mapie. Ja długo nie grałem w PoE, tak więc e, gram buildem na balistę, a Mister gra buildem na Blade Flurry. I jedna osoba chciała, myślę, że więcej osób by chciało zobaczyć build na Blade Flurry, podobno jest naprawdę O P i zdecydowanie do końca tygodnia spróbuję Mistera namówić na to, żebyśmy, przepraszam za te, e, spróbuję Mistera namówić właśnie na wspólną, wspólny film, żebyście sobie zobaczyli to. A, między, a w międzyczasie powiem wam, że jutro będzie losowanie dla patronów, dla patronów i będzie losowanie dla subskrybentów Twitch T V. Jeden z was otrzyma ode mnie figureczkę, różne bajery. Właściwie to wam pokażę, poczekajcie. Uwaga. Come on, come on. Okej. <laughs> Coś takiego. Będzie też rozlosowywane wraz z figurką mod Marvela. Tak więc ogólnie już nie demoluję pokoju i zapraszam na film.
Okay. To chodźmy do ciebie, u ciebie odpalimy, nie?
Caer Blaidd, Wolfpack ten. Dobra, idziemy do mnie. Czekaj, rzucę sobie do Stasza jeszcze. Mm, tutaj. Y. Gdzie mam te wszystkie drzewele? O, tutaj.
Uuu.
Idziemy.
Ile masz tu drzew? O, śnieg ci pada, ale fajnie.
Śnieg mi pada? No, śnieg mi pada. Tam jest taki kryształ, co przy, przyzywa śnieg.
Mm. Właśnie widzę, nie? Skubany.
Skubane, nie? No, tam... No tak... Wiesz. <laughs> Leś, zalesione. Tu u góry jest ta pani. O, Zana coś ode mnie chce.
Okej, okej.
May your maps be merciful.
Dobra. No to co? Hop, siup, w ten głupi dziób.
To lecimy.
Zobaczymy.
Zobaczmy, co nas tam zabije.
No. Pigi jakieś nas zabiją. Okej, no to lecimy. Caer Blaidd, Wolfpack Den, dziewięć osób właśnie zniknęło.
<laughs> Wiesz, że jest jedna mapka, która kosztuje sześć egzaltów?
Cudownie. Hmm? sześć egzaltów? A co ona parzy kawę, robi masaż?
Wiesz co?
<laughs> Czy coś?
Yy... Perandus coiny ma.
A, o, duch. O, był duch.
Duch. O, ślepa uliczka.
Dobra, no to będzie koniec mapy.
Koniec mapy. <laughs> Koniec mapy.
<laughs>
<laughs> To był tylko ten duch. <laughs>
Tak. Fajnie, że, że, że ich trochę odpychają te balisty, bo jak oni będą doskakiwać do nas, to...
No, no.
Oval Blade.
Już legendy się sypią.
Lek.
O, pała amulet.
Popatrz.
Od razu pobiegłem, nieważne czy zginę.
Patrz.
Cokolwiek, dropi jest amuletem. Ale szkoda, że to nie jest ten, co daje sto, wiesz, ponad sto tego.
No, no, no.
Atrybutów. To by było fajne. O, patrzcie, ludzie wilki, ale fajne. Ludzie wilki. W sumie jak tak patrzę, to całkiem spory drop tu jest, sto pięćdziesiąt procent, nie?
Mhm. No się też patrzyłem na to.
To jest taki konkret. A... A nie jest tak źle jak na razie. Zobaczymy, jak z bossem będzie.
No i cztery mapy da boss.
No. Dobra, ja, ja, ja jestem za tobą, rzucam ci wsparcie. Cich, ciche wsparcie.
Okej.
O, jest jakiś Winterfang.
O, właśnie widzę.
O, padł.
Okej.
Z zamknąłem, ja wyskoczyłem.
Wziął i padł.
Ha! Hadzia. Quiverów żółtych nie zbieram. Tak najpierw idzie balista, później ja. Taki skan.
Najbezpieczniej.
Ty grasz na tym, jak, jak ten skill się nazywa? Flurry? Fury?
Blade, tak, Blade Flurry.
Blade Fury, no. Fajnie to wygląda, dużo tych efekciorów.
Mhm.
Tam masz z tego Izaro, nie? Dodatkowe buffy. Ja dobrze rozumiem to.
Tak, tak. I tam są takie dość konkretne buffy, bo tam pod... Bo ja konwertuję ogólnie physical damage na chaos.
Mhm.
I on tam później robi mi właśnie, że krwawią, poison, takie tam bariery.
Kurde, zanim ja rozstawię balisty, to, to tu nie ma co zbierać. Dobrze. O, jest, jest, coś tam postrzelałem. Czekaj, nastykuję sobie chociaż te. Frenzy.
Oj, oj, oj.
Uuu, uważaj, tu jest ten koleś.
<laughs>
Dobra, padł. Fajne!
Wilki jakieś.
<laughs> Jak rzuci. To był chyba ten boss właśnie.
Nie, to jeszcze nie był ten boss.
To jeszcze nie ten boss? A nie, bo to się do areny wchodzi przecież.
Oj, nie. No. Tego bossa na pewno poczujemy.
Tego bossa to, to on nas skoczy na nas i będzie koniec.
<laughs> My, my będziemy wiedzieć, że to, że to jest ten boss.
This is the end. My only friend. Widzę, że Orb of Chance'y. Czekaj, czekaj, czekaj. Dexa.
Tak.
W sumie bardzo re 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 rekreacyjnie to to wychodzi. Relaksacyjnie też.
No. I póki co tak.
I'm not up to that just yet.
O, o. Będzie Rąsia.
Gdzie?
Ja tu, pos ja tu postawię tepa.
Aaaa! To poczekaj.
<laughs> Bo tu może się... Mogą ciężkie rzeczy się zdarzyć.
O, w mapie legendarnej, no. Dobra, rozstawiłem balisty.
Dobra, gotowy?
No, dajesz. Dajesz, będzie napór.
O! Kill them, all of them! O, chaosik widzę. Chaosa widzę.
Tak. No idę zobaczyć na drugą stronę.
Ale fajny dźwięk. No powiem ci, że nieźle. Cursed King. Kurczę, pogubiłem się. Tyle sprzętu to jest, że... O, zamyka się.
Okej. Ale przyjemnie było.
No.
Po chaosiku zarobiliśmy.
Przyjemnie, ale tu sprzętu leży. Kartografer, chaos. A, już nie zbieram tych częs-, tych, tych, tych e, chromatików w sprzęcie, chociaż...
No nie, nie, też, też mi się już nie chce.
<laughs> Ja no w sumie ja bym pozbierał, bym miał wór taki dodatkowy.
O! Ciekawa, ciekawa różdżka mi wypadła.
Hmm?
Zobacz. Coś taka pod fire damage, cast speed, tu trochę spela.
trzydzieści dziewięć, dziesięć, trzydzieści, siedemnaście. Nieźle.
Nie najgorzej, nie?
No nie, gorzej, nie jest to jakiś top, ale spoko, siedemnaście cast speed. O, to jest jakiś dude. A tutaj może wyłączę ten podgląd sprzętu. Co tu mamy? Tu mam tysiąc deksa, kurde, fajnie to jest. Nigdy nie miałem tysiąca deksa. <laughs> W sumie.
No dość.
Kurczę, była jakaś, jakiś błąd, jakaś Wanda wypadła.
No i cóż.
Pa, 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 pa.
Dobra, no to komu w drogę?
O, plus dwa level Socket Fire Gem. Ale kurde, mało, mało buffów. Patrz, to jest ciekawe, plus dwa do socketa. Ale jakby tu było jeszcze pięćdziesiąt procent spell damage, czy jeszcze jakieś do spelli, do, do szybkości.
No. No cast speed ładny, bo jest dwadzieścia procent łącznie, nie?
dwadzieścia? A, no tak, dwadzieścia, dwadzieścia procent. Pięknie, jakby było to zamiast tego osiem increase spell, jakby było tak pięćdziesiąt, <laughs> czterdzieści!
dwadzieścia cast speeda to jest...
Jeszcze do cold damage do czarów. Kurczę.
No, no.
To było spoko. Dobra.
Pod, pod Freezing Pulsa byłaby wtedy bardzo fajna.
No.
Dobra, to wchodzimy, co?
No, wchodzimy.
Zobaczmy, co nas tu będzie czekać.
To jest długa jaskinia. Piu, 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 piu. O, tam jest wróg, tam jest wróg. Listujcie tam, tam, kirać, kirać, kirać.
O, uważaj.
Oj, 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 oj.
O, shit.
Już biegnę, biegnę.
O, fuck. Czekaj chwilę. E... Te, tepa odpaliłem, tepa odpaliłem. Czekaj, muszę się ewakuować na chwilę.
Oj, oj, bo mnie zamknął.
Tak?
O Jezus, spadłem.
Padłeś? Dobra, bo ja jeszcze nie wszedłem.
Tak, poczekaj, to poczekaj, to, no, to poczekaj, razem wejdziemy.
Ja poczekam, poczekam.
No, razem wejdziemy.
<laughs> To poczekaj, ja sobie sprzęt sprzedam.
Learn anything new?
No. <laughs>
Bo wiesz co, bo on akurat jak ja dałeś mi tego tepa i ty wyszedłeś, <laughs> to w tym momencie mnie zamknął.
No.
<laughs> I pojawiły się cztery takie wilki.
No, ja wiem.
<laughs>
Dlatego ja uciekłem stamtąd.
No, także słabo.
Fajne troszkę, ale sprzedam.
No nic, mamy jeszcze ile? Trzy wejścia, tak?
Mhm.
Także trzeba wejść, wybić i
Fuck.
May your luck be merciful.
wyjść.
No to dobra, to wchodzimy i spierdzielamy od razu jakimś teleportem.
Dobra, no to trzy, dwa, jeden, go.
Dwa, trzy, dwa, jeden, go.
I'm not up to that just yet.
Dobra. Dwa, trzy, cztery, pięć.
Okej, auć.
Dobra, jest sześć. Już fuck. Już fuck.
Coś padło.
Tak, tak, tak. No, moje balisty bardzo tu mocno. Kochałem tego pana. O, uważaj, Elipsa.
O, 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 jest.
Jest! Jest. Coś słyszałem. Breach Tower, wow. Full Dragon Scale, wow. Ty, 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 ty masz bardzo fajną zbroję.
O.
Tam gdzieś, tak, tak mi ko się kojarzy w głowie.
Ładnie.
E, Platinum Chris. No. No to żeśmy gada łysiekli.
O tak, takie coś, Daressa.
Daresso, właśnie Daresso. dziewięćset trzydzieści pięć, siedemset czterdzieści dwa. Uff. No. sześćdziesiąt życia, szanse na uniki. To jest to z tym Endurance Charge'em. No.
No tak, no tak, no.
Ciekawe.
No ale co, ale ubiliśmy gada.
No, widzimy dużo mapek. Dwie żółte i dwie niebieskie. No i mamy, mamy. A masz za zabicie bossa bonus?
Yy, tak, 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 tak.
Caer Blaidd, Wolfpack Den.
Zaliczyłem.
Fajnie. Trzeba będzie się zająć tym atlasem. No spoko, fajnie. Lubię to.